Pomyślałam.
Kukurydza. Do kiedy jest kukurydza? <laughs> Można mrozić? <laughs> I będziemy mieli, moi drodzy, dzisiaj bez skrupułów kompostownik.
Też będzie pachniało zaraz. Otwiera to.
Laura, to chyba śmierdzi.
Śmierdzi. A to może być.
Jak sobie to powiedziałam, to od razu mi lepiej. Naprawdę. Haj, dzień dobry, witam się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie. Beretos, umytos, paznokcios, pomalowanos. Patrzę w podgląd i widzę... Widzę. Ślepa nie jestem. <laughs> Widzę różnicę. Na żywo wygląda inaczej. Taki jest cukierek. Tu jest w ogóle jakiś inny kolor. Na żywo wygląda to ładniej. Ale lakier sam w sobie nie jest specjalny. Mam dwie warstwy i tak to prześwituje. Z daleka tego nie widać. Ale ogólnie no szału nie robi. To są te, które kupiłam ostatnio w Rossmannie, co wam pokazywałam w filmie. Jakaś seria neonowa z takim lekkim brokatem, ale no nie porywają. Dupy nie urwało. Paznokci też. Czyli dobrze. Kilka dni temu, jak nagrywałam film, o plątwa wchodzi w kadr, to smarowałam się samoopalaczem. I w podglądzie, w kamerze, no często wydaje się coś w miarę okej, ale jak wrzuciłam to potem na kompa, to ja mówię, Chryste Nazarejski. Mówię, o matko, co się zrobiło? Moje łapy to wyglądały jak Ewa Marchewa dosłownie, nie? Strasznie to wyglądało, a na żywo tak to nie wyglądało. Nie wiem, jak wygląda teraz. Teraz na przykład jak patrzę, wygląda to normalnie. Nie wiem, jak wygląda to teraz na żywo, jak patrzę na komputerze. W podglądzie wygląda git, ale wtedy, jeny, jak ja się, jak ja to zobaczyłam, mówię, ja pierdzielę. To nie jest nic odkrywczego, nic nadzwyczajnego, ale często jak pokazuję to w kamerze, to po drugiej stronie znajduje się ktoś, kto nadal o tym nie wie, że fasolkę szparagową fajnie jest ucinać sobie nożyczkami. Lubię mieć wielkość kukurydzy taką, żeby weszła cała do garnka, bo czasami ją przekroić to jest <clears throat> no niezbyt fajne. I ostatnio właśnie mówiłam wam, jak gotuję kukurydzę i w filmie nie powiedziałam czasu gotowania. Jak wam odpisywałam, to wiele osób było po prostu zdziwionych. Ja do gotowania daję, czekajcie, no nawet z półtorej łyżeczki cukru. Dawałam sporą łyżkę soli albo nawet ze dwie płaskie, ale wyczytałam ostatnio, że to podczas gotowania powoduje, że kukurydza robi się twardsza, więc nie daję soli, sól sobie dam na wierzchu. Daję trochę mleka ze sto mililitrów, ale muszę dać mniej, bo chcę sobie zrobić kawę, a mam resztkę mleka znowu, więc daję trochę mleka. Przepyszne jest, jak się da trochę mleka. Jak się zagotuje, przykrywam. Jak macie mleko, to musicie uważać, nie? Bo mleko nawet z wodą trochę potrafi sobie wykipić. I ja gotuję piętnaście minut. Nie gotuję czterdzieści minut, jak mi niektórzy z was opisywali. piętnaście minut pod przykryciem i naprawdę kukurydza jest dobra. Pokryweczka i gotujemy. Uwielbiam ten sezon kukurydzy, także korzystam póki, póki jest.
Są gorące?
Nie są gorące?
Pomyślałam.
Kukurydza.
I tak jak wam mówiłam, uwielbiam później trzy godziny wyciągać to, co weszło w zęby.
Ziemniaczki. Co?
Nic. No i tak sobie położyłam, zjem jedną. Laura ma na razie protest, chyba gorące, nie? Trochę jednak. No musisz trochę dmuchać jeszcze. Ma ziemniaczki z masełkiem, fasolkę zjadła wcześniej, tak na raty dzisiaj je. Ale je. Nie jest źle. Dzisiaj jest bardzo, ale to bardzo gorąco, ale o pogodzie sobie porozmawiamy yy, później. A i ostatnio się śmialiście w którymś filmie, kilka osób właśnie, że jak Laura tak je, to dalibyście swoje dziecko, żeby popatrzyło, jak ona je. A wiecie, że coś w tym jest? Ostatnio mieliśmy taką akcję, że mojej koleżanki córka, która właśnie jest tadziem, nie jadziem, z Laurą zjadła połowę humusu, gdzie ona jakby włożyła humus do buzi, to by się po prostu popłakała. Takie to jest niedobre dla niej, ale siedząc z Laurą, jak Laura jadła, maczała sobie ogórka, ona zjadła pół humusu, nie? Także naprawdę coś w tym jest, że to działa. Gorąco.
A to jest moje, to nie twoje. Nie jedz mi to.
Wiecie, że rzeczywiście jest lepsza? Jak woda jest nieosolona, tylko cukier i trochę mleka, bez soli, sól dopiero na tym. Rzeczywiście ona jest bardziej miękka. I piętnaście minut pod przykryciem. Serio, ona jest pyszna.
Nie jest? To? To jest moje.
Twoje ci dam, jak trochę ostygnie, bo jest bardzo gorące. No i tak jest dzisiaj na raty to.
Jak ostygnie i jem ziemniaczki.
Aha. Dobrze.
A jej to jest kukurydza.
Dobrze.
A to powąchać? Pachnie ładnie ci.
Ślicznie pachnie. Dla mnie taka najprostsza postać właśnie, że ona teraz jest tak porządnie osolona, tylko jest... Mm, no kocham. Także powiem wam, że ja nawet nie wiedziałam o tym, że sól powoduje, że kukurydza w gotowaniu będzie twardsza. Naprawdę jest lepsza, czuć różnicę.
Zdążyłam.
Już zjadłaś?
Co?
O.
A, kurczę mam.
Czekaj, bo ziemniaki mamy prawie wszędzie. Idę po chusteczki. A chyba jest za gorąco jeszcze.
Y. Ugryzłam ci.
Ugryzłaś mnie?
Tak?
No to gorąca była?
Kawałeczek, kawałeczek tylko ci ugryzłam.
Nie no, już możesz gryźć jak chcesz, dobra.
No mam.
Aha, Boże. Poszłam po chusteczki. Już, czekaj.
Żartowałaś, że ja nie mogę, kontrolować?
Ja nie powiedziałam, że nie możesz. Daj najpierw buzię. Poczekaj.
Ręce?
Poczekaj. Tuca. <laughs>
<laughs>
Dawaj.
Co to było?
No właśnie, co to było? Czekaj, dawaj jeszcze.
Dawaj, to jesz tą kukurydzę?
To je. A ty to mieć.
Aha, ja tą na, na, nadjedzoną. To daj mi ten twój talerz od ziemniaków. Ja sobie tu będę kładła. A ty masz tu, proszę. Ale naprawdę jest lepsze. Ona jest bardziej miękka bez gotowania.
Ty zjesz całe jeszcze? Ja, ja nie daj mi. Ja ci nie dam to, bo to jest moje.
Aha. Mama jest wczuta.
Czemu?
Nawet bardzo.
Ale dużo sulu.
Dużo sulu. No pyszne, no matko. Uwielbiam.
To ja będę, ja będę, ja płakałam będę.
Zjem ci. Będziesz płakała, jak ci zjem?
Tak?
Patrz, a ty jak mi wyjadałaś, to było dobrze. No dobrze, no.
Już nie jest gorące?
Jest gorące, jest. Chyba nie można jeść. Ale mi nawłaziło. Pyszne to jest, Laura, wiesz? Musimy korzystać. Jen, jak ja uwielbiam, naprawdę. Do kiedy jest kukurydza? <laughs> Można mrozić? <laughs> Ja też chcę.
Mm.
Nie?
Nie?
Ja też chcę.
Nie, na to.
Mama też chce jeszcze.
Nie, ja to wiem całe.
Ale to jest dobre, bo naprawdę piętnaście minut kukurydza jest w punkt, ona jest idealna. No i w razie takiej awarii jak ta, to nie trzeba długo czekać, tylko po piętnastu minutach mamy znowu kukurydzę, nie? Alleluja.
Ja całe wziąłem ci.
No widzę właśnie, że ja chyba już nie dostanę. Myślałam, że może jeszcze sobie coś podgryzę, nie?
Tu masz tylko kawałek.
No wiem, że tu już nic nie mam ani kawałek.
Całe wiem.
<laughs> Ja też chcę. Mogę?
A tutaj jest to.
No patrz, tutaj jest, ale mi nie da. Patrz, tutaj jest dziecko, ja czuję.
Tu masz, tu masz Google, tu jest.
Mogę?
Może?
Na pewno?
Chciałabym jeszcze zmyć, mama.
Dobra.
Zostaw.
Już, jeszcze kawałek. Jeszcze raz. Mogę?
Tak? Ja ci wyjadam to.
No widzę, że zjadasz. Nie, no ta jedna była dla ciebie, ale... Myślałam, że może coś tam się trafi jeszcze. Jakaś resztka. Pyszne, nie?
Co?
O, ziarenko.
Co się dzieje?
Jedno.
Czemu?
Wyleciało.
Czemu zjadła mi chrupło się tutaj?
No bo ci wyleciało, to wzięłam.
Zjadłaś?
No. Ukradłam ci. Oj, powycieram trochę blat.
Może coś jeszcze skapnie?
No,
Zrobiłam sobie na chwilę kitkę i stwierdziłam, że wyprostuję sobie włosy, jak Laura pójdzie spać. I będziemy mieli, moi drodzy, dzisiaj bez skrupułów kompostownik. Mam przed wami hoję kompaktę, którą mam gdzieś od roku i jakiś czas temu mówiłam wam, że zaatakował mi ją wełnowiec. I to jest hoja, z której wełnowca wytępić to jest po prostu, no udręka. Ona ma tak poskręcane te liście, że no już rozrywam, bo ja wywalam ją, po prostu wywalam. Ja naprawdę jestem osobą, która no dba o te roślinki, no bo dbam, no bo mam tych roślin mnóstwo. Ale ta hoja rośnie jak krew z nosa. Naprawdę bardzo wolno rośnie. I tak szczerze ja nie wiem, czy ona kiedykolwiek mi się tak naprawdę podobała. <laughs> Wiecie, kiedy mi się zacznie podobać? Jak wyląduje na kompostowniku. Nie, naprawdę ja nie mam siły. Ja już się ostatnio nawet zastanawiałam, czy jej nie wyrzucić, bo po prostu walka z jej wełnowcami to nie, ja po prostu, no nie, kompostowniczek i koniec. Kropka.
Hej, gdzie możemy zrobić sobie tak ciskarka? Hej, hej, dzień dobry.
Mhm.
Patrz, otwieramy.
Paczkę otwieramy.
Tak, otwierasz?
Zaraz będę otwierać. <laughs>
Hej, dzień dobry.
Ty, haj, dzień dobry. Wczoraj miałaś brudne usta, dzisiaj masz brudny nos.
Hmm?
No, co ty robiłaś? Chciałam wam pokazać szybkie zamówienie z Hebe. Jak wy oglądacie vloga, to nie wiem, czy ta promocja nadal jest, ale tam było jeden plus jeden, yy, znaczy nie jeden gratis, jeden plus jeden, ale ten drugi wtedy jest za osiemdziesiąt procent. Tu mamy paragon, to w razie czego mogę wam nawet ceny powiedzieć. Z takich rzeczy bardziej przyziemnych po prostu jedno opakowanie małych wacików, odżywka do włosów jakaś taka. Od lat na razie póki co nie mam problemu i kupuję do włosów to, co jest w promocji i no prawie wszystko się sprawdza. Fajnie, że to pozabezpieczali. Jak to tylko weszło i było tak głośno na rynku, bo to był wtedy mm, traktowany jako zamiennik tej wody, tego płynu micelarnego z... Jak to się nazywa, Laura?
Jak to się nazywa?
Z, bo ona tu siedzi, wiecie?
Sexy.
Patrzcie, ona sobie tu siedzi.
Mogę zobaczyć, co to jest?
Patrzcie, ona dopadła teraz.
Wow, jaki kremik!
To było wtedy jako zamiennik płynu micelarnego.
To księg. Wow, to mogę zobaczyć, co tam jest?
Czekajcie, płynu micelarnego z Biodermy. I ja go od tamtej pory cały czas uwielbiam. No w międzyczasie oczywiście zdarzało się, że kupiłam sobie coś innego, ale z podkulonym ogonem do niego wracam.
Chodź, chodź,
Gały mnie nie szczypią, uwielbiam go, po prostu uwielbiam go.
chodź ja.
Jeżeli chodzi o podkład, a to takie jasne jest, o cholera.
Patrz.
Ja myślałam, że to będzie ciemniejsze. Zobaczcie, jakie to jest jasne.
Patrz, zobacz się.
Po... Fit Me, ja już go miałam, tylko miałam w innym odcieniu.
Wow, jaki...
Dobra, zamknięty, nie będę otwierać, ale on jest za jasny, bo ja chciałam, żeby on był trochę ciemniejszy do...
Patrz, gdzie...
Do samoopalacza, no ale gdzie... O Jezu. I ostatnio, ja naprawdę... Jezus, ja żeby znaleźć czas na oglądanie YouTube'a czy czegokolwiek, to graniczy z cudem. Mam tyle rzeczy na głowie. I ostatnio znalazłam taką dziewczynę na YouTubie. Jezu, ja nawet nie wiem, jak ona ma na imię, ale ona ma nick chyba Pondi.
To, to, to,
Ja już ją kiedyś znalazłam. Potem o niej zapomniałam i teraz znowu ją odkryłam. Dziewczyna właśnie pokazuje fajne schematy pielęgnacyjne, świetnie tłumaczy, no po prostu tak wiecie, na chłopski rozum. To, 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 tamto, a nie jakieś tam niektórzy profesjonalnie nazwami i tak dalej. Ona też używa tego, ale ona pro- prowadzi to w taki sposób ludzki, taki zrozumiały, a nie tak wiecie, jak idziecie do jakiegoś alchemika i nagle... O co mu chodzi?
o co mu chodzi?
O co mu chodzi? I właśnie u niej na kanale ostatnio polecała olej z opuncji figowej. Ja to sobie będę używała na noc, też na całą twarz, na przykład po serum, albo go trochę pomieszam z kremem, zobaczę. To jest takie maleńkie. I ciekawe, czy to ładnie pachnie. Czy mi się wydaje, czy to jest...
A to też będzie pachniało zaraz. Otwiera to.
Laura, to chyba śmierdzi.
Śmierdzi. A to może będzie śmierdzi.
To śmierdzi.
Może
I ona też bardzo polecała olej z pestek malin. Ja lubię takie oleiste produkty na noc.
otworzymy?
No zobaczymy, czy to pachnie. No. Sztyni. Eee, Laura, nie? To małe główinko pięćdziesiąt złotych, a to dwadzieścia chyba coś. Czekajcie, gdzie jest ten paragon, Laura? Tak, to małe pięćdziesiąt, a tamto dwadzieścia sześć. I ona w ogóle tak nie poleca kremów pod oczy, ale już dobra, wrzuciłam do tego koszyka, stwierdziłam, że no niech się dzieje co chce. I wzięłam sobie takiego Garniera z witaminą C.
Otworzymy to?
Tu. Taki mały kremik jest, patrz. Pod oczy.
To oczów.
Do oczów, no.
Mogę otworzyć tylko.
Nie, nie otwieramy, coś ty.
Mogę tylko powąchać.
No. Balsam do ust, którego używam na noc. Uwielbiam go za konsystencję taką, która siądzie na usta i się trzyma.
Jak to się robiło? Jak...
Ja od wielu lat, jak idę spać, muszę czymś posmarować usta. I albo wracam do niego, albo mam y, tą maść z apteki Retimax tysiąc pięćset. Ona też jest naprawdę świetna do tego typu zadań. Tuż do rzęs to też zawsze to, co mi się nawinie. <laughs> Nawinie. To, co mi się spodoba. Eveline. On kosztował chyba trzynaście złotych. Kremy, które teraz Wam tutaj pokazuję, też są z polecenia właśnie tej dziewczyny z YouTube'a, którą oglądałam. I one ogólnie nie są drogie, ale na tej promocji za jeden wyszło pięć złotych, a za drugi wyszło trzy dychy. No już za który to już tam nie chcę mi się na tym paragonie sprawdzać. I kremy, które ona polecała, to są właśnie sześćdziesiąt plus obydwa. Eveline, jak i Bielenda. I Bielenda jest ujędrniający peptydy i drugi jest taki. I jeden postanowiłam używać sobie na dzień, drugi postanowiłam używać sobie na noc. No, szklany, ciężki słoiczek.
Ja sam tak powyciągam.
Też sobie powyciągasz?
No bo tak ja sobie powyciągam.
Powyciągasz sobie?
Mhm. Widzicie, ona krem pod oczy sobie wyciąga.
Są pod oczy.
No bo ty masz krem pod oczy akurat, wiesz? A tu masz takie pudełko jeszcze, jak chcesz. No i ten też jest szklany. I ogólnie ja wam powiem, że już od kilku lat naprawdę nie mam tak y, niczego w zapasie, oprócz filtry do twarzy, bo w tym roku to się osikałam z filtrami do twarzy.
Posikała się?
Nie, nie posikałam.
Co tak na łyśnie zrobiła?
Na umyślnie właśnie, tak, tak jak mówisz, na umyślnie. I mam w zapasie z Samarite ten płyn do mycia twarzy. Na dzień i na noc go używam. Kocham to. Już półtora roku, czujecie to? Półtora roku cały czas to samo. Naprawdę kocham go. Już od wielu lat nie kupuję tak rzeczy w zapasie. Tylko po prostu jak coś widzę, że mi się kończy i na przykład tam zostaje, nie wiem, no z tydzień czasu użytkowania tak pi razy oko, to wtedy zamawiam. No już od wielu lat tak. Naprawdę lepiej się jakoś tak żyje nawet. Dawno nie nakładałam olejku na włosy i takie milutkie są. Muszę je potem przeprostować. On mówi, że dobra, kłamałam. Jak Mir mówi, że nie, to znaczy, że nie. Mirek, szmirek, chodź, zróbmy sobie I love. Kocham mój Mir. Zaraz będzie czas start i ucieczka. Nie, Mir, siedź jeszcze chwilę, proszę, błagam, wytrzymajmy to. Dosłownie dwa dni temu czytałam w pogodzie, bo ja nie oglądam wiadomości w telewizji, tylko po prostu tam, jak mam chwilę, to czytam sobie tam na portalach, nie? Wiadomości. No ja się po prostu zżygam, jak tego nie wyduszę z siebie. No zżygam się, no po prostu ja nie wiem, co się dzieje. Klimat się tak szybko zmienia, że już też od kilku lat, jak podają pogodę długoterminową, to niestety często one się nie sprawdzają. I teraz też tak było. Słuchajcie, dosłownie dwa dni temu. Dwa. Nie tydzień, dwa. Dwa dni temu czytam. Sierpień będzie do kitu, nie będzie pogody, wrzesień nam to odbije, będzie ciepło. Za dwa dni, no wiecie, dzwonią do mnie rodzice. No przyjeżdżacie? Taki upał ma być. I ja takie o czym? Jaki upał? Mówię, o czym wy gadacie w ogóle, nie? Jaki upał? No a tu się okazuje, że po trzydzieści parę stopni ma być. A jeszcze dwa dni temu było, że ma być zimno, że nie wiadomo co. A tu nagle się okazuje, że chyba któreś noce teraz mają mieć po osiemnaście stopni. Jak sobie to powiedziałam, to od razu mi lepiej. Naprawdę. Jak widzicie, moje kwiatki wiszą. Te haczyki też zdają egzamin. A Mir szaleje na schodach. Czekajcie, czy go widać? Mirek, szmirek. Mirek! <laughs> Ja jak zawsze patrzę, jak on tak wystaje, albo którykolwiek z kotów, nie? To ja bym miała lęk wysokości, że po prostu spadnę i będzie po mnie. O matka, jakie ujęcie, dobra, nie.
Haj, dzień dobry.
A co ty, ty zawsze jak przychodzisz, to mówisz hej, dzień dobry. No nie, no bardzo ładnie, że ty się witasz, no super. Ale ja się chciałam teraz pożegnać już, wiesz?
A, a ja.
Nie, nie wolno tak robić, tak jest nieładnie. Bo, wiesz jak to jest? Nie wytykaj języka, bo ci krowa nasika.
Koło. Czemu? Nie.
Naprawdę tak jest.
Jak będziesz wytykać język, to ci krowa nasika. Poważnie.
Potykam.
Poważnie, przyjdzie krowa w nocy i ci nasika. Ryszard! Nie. Tego już nie przeżyjemy, Ryszard. Jeżeli macie ochotę i życzenie, subskrypcja.
Słup, jak podrapię lędzi, to krowa mi nasika.
Naprawdę, zobaczysz, przyjdzie ci nasika.
Ha?
Taka duża. Tak ci siurnie to... No. Subskrypcja, kciuk do góry, kto ma ochotę i życzenie. I widzimy się jutro. Do zobaczenia.
Ja mam ochotę.
Cześć. Ty masz ochotę na co? Na krowę pewnie.
No to, no to, na dobranoc.
Dobranoc. Może jest wieczór i ktoś idzie spać. To dobranoc.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way.